Hej, siema wszystkim, tu Kamruz! Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Bad Dream Cyclops. Dzisiaj będziemy walczyli z cyklopami. Nie wiem, czy dokładnie będziemy walczyli, ale <laughs> się przekonamy. Nowa gra w kolejnej odsłonie tej popieprzonej części serii whatever. A więc tak, już zaczynamy. Mam tylko jedną drogę. K plus B równa się serduszko. Pięknie. Gdzie są cyklopy? Wow, jaki fajny rowerek. Chciałbym w sumie na takim rowerku pojechać. Zawsze. Takie ogromne koło i jesteśmy na samej górze. To musi być chore. A takie rowery są... Co to jest? Cyklops. Czemu mam wrażenie, że to oko się otworzy? Dobra, jesteśmy w jakimś opuszczonym miasteczku? Czyżby? Tak, wszystko zabarykadowane. Nikogo nie ma, ani żywego ducha. Ej, piesku! Pewnie odgryzie mi palec. Dobra, nie. Nie lubi mnie, nie możemy podnieść. To jest... Czy to jest odgryziony palec? Nie widzę dokładnie. W ogóle zauważyłem, tak w poprzedniej części, jak sobie przyglądałem filmiki, jak widzieliśmy tego kolesia, który w, w innym dobrym, dobrym zakończeniu nas zabił, to był koleś z pierwszej części, któremu urwano łeb. Znaczy ucięto łeb przez tego wystracha na wróble. Ta głowa była w ciele doktora i miał tasak. Właściwie miał tasak z pierwszej części, którym się ucinało palce. I miał głowę tego dzieciaka z drugiej części. Chore gówno. No i był w ciele tego doktora, którego zajebał. Ciekawe co dalej. Z czym ty jesteś? Jesteś potworem, który zabił wielu dzielnych rycerzy, więc się od ciebie odsuniemy. Okej, chyba zgubiłem, że tak powiem, track, ponieważ nie wiem, gdzie mam iść. A tutaj jeszcze jest droga. Tu mamy budę. Co to jest? Czy to jest zdechły jasz... Nie wiem, zdechły jasz... Co to są za rysunki? Nope, hope? Nie wiem. O! Serio? Przebiliśmy sobie oko i teraz my jesteśmy tym cyklopem. Puk, puk, kto tam? A to tylko ty. Zdzisiu. Okej, nic ciekawego. Coś tutaj. Oj, on jest uśmiechnięty, o mój Boże. Nie możemy wziąć żadnych z tych kosztowności, byśmy byli bogaci. Co tutaj mamy? Wow. Oko. Nic ciekawego. Szkielet, wychodzimy. Ale serio, wydubaliśmy sobie oko! Wow, gro! Serio! To my jesteśmy tym cyklopem. Mamy młotek. Super, mogę sobie wybić drugie oko. Ej, w takim razie ostatnio w pierwszej części musieliśmy uciąć sobie wszystkie palce. Właściwie oprócz jednego, żeby zrobić sobie zupę. W drugiej części musieliśmy pozbyć się wszystkich części misia, żeby została sama głowa. W trzeciej części, nie, musieliśmy pokolorować. No to wszystko musieliśmy zrobić po kolei. W tym przypadku mamy tylko jedną parę oczu, więc już jedną straciliśmy, to teraz para na drugiej i wygramy grę. Jej!
A, <laughs> he, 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 nie mamy oka. No tak. Śmieszny żarcik, nawiązanie. Dobra, mamy kombinerki. Nic tutaj więcej nie zrobimy. Chodźmy stąd tak. <laughs> Nie mogę z tego, że sobie wydubaliśmy oko. Może jestem w stanie... O, patrzcie, ma otwarte oko teraz. O ty. Skubany. Dam ci oko. Nie chcesz? Nie, to nie. Pff, tutaj nic nie zrobimy. Potwór walczy, broni tego wspaniałego zamku. Nie mogę z tego oka. Coś tutaj? Nic. Eee, coś tutaj może być z tymi nagrobkami. Ale nie pamiętam. Z tego co widzę, nic tutaj nie... O! Okej, wy-, wyjąłem ząb. Mam dalej kombinerki. Co ja zrobię z tym zębem? Może... Ej, stary, chcesz zęb? Serio? Dobra, masz ząb! Więcej zębów? Ej, to jest hajs. Dzięki za hajs. A no tak, wróżka zębuszka! O mój Boże, takie buty. Dawaj więcej hajsu. O mój Boże. Ej, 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 stary, dawaj hajs. Dawaj hajs, dam ci tyle zębów. Znaczy ty nie masz zębów. Czy coś mi się zdawało, czy? Nie. Masz... A to jest hajs i... Wróżka zębuszka! Chwila, co ja dostałem? Szczoteczka do zębów, sztuczna szczęka. <laughs> Nie masz zębów! Dobra, czy to jest bogaty koleś? A, to jest poducha, no tak. Dobra, mamy szczoteczkę do zębów, mamy sztuczną szczękę. Co mam po tym? Ej, może chcecie sztuczną szczękę albo szczoteczkę do zębów? Dobry towar. <laughs> Tutaj nic nie zrobimy. Potrzebujemy klucza. Mm. Hej, chcesz szczoteczkę do oka? Nie? E, tutaj nic. Ej, może chcesz szczoteczkę do zębów? Nie masz zębów? Jaka szkoda. Dobra. O, panie, spieprza. Nie. Nie, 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 proszę nie zabijaj mnie, wyszło ze studni potwór, poczwara. O, mam maskę. Smutna maska. Chyba wiem, co z tym zrobić. Ej, co to jest? Wróżka zębowa. A, dzięki za info. <laughs> Wróżka zębuszka, już wiem, jak to działa. Dobra, wyszło to coś. O, teraz jest zdenerwowany. <laughs> Czy to jest coś, co mogę podnieść? Nope. Dobra, stary, e, nie tu. Chciałem... E, nie tu, do jasnej cholery. Nie tu, nie wiem, co ja chciałem zrobić. Ej, mogę wziąć ten hajs. Moneta. Czemu wcześniej nie mogłem? Dobra, mam więcej hajsu, dobrze. E, ale maska. Co ja chciałem z tą maską? Coś tutaj było. Może to nie tutaj? Tutaj jest maska, uśmiechnięta. A, nic z tym nie możemy zrobić, okej. Nope, tutaj nic. Nic a nic. Chwila, czy to nie było zaklepane na maksa? Może mi się zdawało, może mi się myliło. Dobra, nic tu po nas. Cześć, piesku. Może teraz? Wow! Ej, co jest?
Ten stwór sobie poszedł. Nie możemy podnieść żadnej broni? To jest co najmniej... Really? Dobra, nie ma tego potwora. Nie wiem, czy się cieszyć. Troszkę się nawet boję. Wróżka zębowa, no dzięki za info. Eee, nope. Co mamy zrobić? Eee... Mamy hajs, więc w sumie może włożymy do tego nagrobku, nie, nie tego. Tego. Eee, o! A dostałem kość. Jej. Ej, chcesz może kość? Zęby to też jakby nie patrzysz, są kości. Nie? Nie chcesz? O, damy pieskowi! Piesiu, łap kość! Zajebiście, mamy ucho. Może posłuchamy. Nie! To się dziwny soundtrack włączył, ja nie chcę. Chce ktoś ucho? Halo? Czy państwo są może zainteresowani uchem? Przyjaciel, wyglądasz jak człowiek, który pocz... Nie, nie jesteś człowiekiem, sorry. Przepraszam, nie, nie jestem rasistą w żadnym wypadku. Ej, coś za oko, tego nie było. Nie, widzę, nie, nie jestem rasistą w żadnym wypadku. Ludzie bez uszu mają prawo żyć, takie tam, ale to w sumie nie był człowiek, więc nie żyje. To ma sens. <laughs> e, co ja mam zrobić? Nie mam żadnego pojęcia. O mój Boże! Pomocy! Hello? Coś tutaj jest może? Nie mam zębów! Nie mam powodów do życia. Ej! Dobra, teraz możemy wejść. Skarbonka! Łap hajs! Tyle? Co to jest? Wróżka uchowa. Co? Co? Wróżka uchowa. Damy ucho. Wiemy nad gdzie. I co to nam to da? Wróżka uchowa. Kuźwa mać. Do jasnej cholery. Ej, wróżka uchowa. Łap. Co stanę? Kolczyk. To ma sens. Chce ktoś kolczyk? Ej, stary, chcesz kolczyk? Tutaj nic, tutaj jeszcze raczej nie będziemy chcieli wracać. Tutaj bez klucza nie ma sensu. Ej, mała, chcesz kolczyk? Wyłaź z tej studni. Dobra, yy, szczoteczka do zębów, sztuczna szczęka. God damn it, co ja mam zrobić? Coś tutaj musi być. Głodny jestem, tak by the way. Czyli musimy mieć same kosztowne rzeczy tutaj. Wróżka oczna? Ej, chwila. Co jest? Dobra, chwileczkę, oko. <laughs> Oko mamy. Plus garnek. Równa się co? Czy to jest w ogóle wielkie oko? Z... <laughs> Z różdżką? Dobra, gdzie, gdzie znajdziemy garnek? Do jasnej cholery. Hej! Gdzie jest garnek? O, patrz, jest bardzo zły! Ty, sukinsynu. Jest garnek. Pół monety. Okej. Ej, stary, mam pół monety.
O mój Boże, idzie cyklop. Idzie wielki zły cyklop. O Boże, widzę wielkiego cyklopa. Bierz klucz. Musimy spierdalać. Ty kurwo zajebana. Łap kości, spierdalamy. E, nie wiem, crowbar. Chowamy się do środka. O mój Boże. Co jest? Bierz to wszystko, nie wiem co to mi daje. O mój Boże. Co jest? Pomocy! Chyba jesteśmy martwi. Yo! Wydubałem mu oko. O. Jesteśmy cyklopami. Ej, to on miał dwie pary oczu? <laughs> O mój Boże. Ej, ta myśl była dobra. <laughs> O mój Boże. To, to było dobre. Podobało mi się. Serio. Zakończenie oczywiście było piękne, jak zawsze. Ale <laughs> to było fajne. Mam nadzieję, że wam się podobało również. Trzymajcie się, do zobaczenia. Witam was w kolejnym odcinku, a w tym was żegnam. Pa, pa.